Bezsenność. Wieczorem owego pamiętnego dnia zaprosił mnie Nordström ze zwykłą życzliwością na kolację. Smutny to był posiłek, gdyż cierpiałem jeszcze dotkliwie z powodu mej upokarzającej porażki. Nordström zaś drapał się po głowie w zamyśleniu, nie wiedząc skąd zdobyć owe 3000 franków, którymi miał nazajutrz opłacić dług u gospodarza domu. Wzbraniał się przed takim ujęciem sprawy, w jakim przedstawiłem powody mego niepowodzenia. Skarżyłem się, że mnie prześladuje nieszczęście i że zupełnie nieoczekiwanie okoliczności zniszczyły troskliwie opracowany plan. Przyczyny wypadku określił krótko. Odwaga doprowadzona do szaleństwa, Don Kiszoteria oraz bezgraniczna zarozumiałość. Oświadczyłem, że chętnie poddam się jego diagnozie, jeżeli fortuna, moja ukochana bogini, da jeszcze dzisiaj znak, iż żałuje porzucenia mnie i przywróci mnie w swe łaski. Gdy wypowiedziałem te słowa, wzrok mój oderwał się od butelki Medoku, stojącej pomiędzy nami, i spoczął nagle na olbrzymim knykciu Nordstroma. Czyś próbował kiedy masaży? Rzuciłem bezpośrednie pytanie. Zamiast odpowiedzi otworzył swe uczciwe, kolosalne łapy, aby mi z wielką dumą pokazać na dłoniach grube mięśnie wielkości pomarańczy. Takie, o, takie, tak. Najwidoczniej mówił prawdę, kiedy mi opowiadał, iż dawniej w Szwecji robił dużo masaży. Kazałem kelnerowi przynieść butelkę Veuve Clicquot, najlepszą, jaką mogliśmy dostać. Wzniosłem kieliszek i wypiłem za niepamięć mej dzisiejszej porażki oraz na cześć jutrzejszego zwycięstwa. Przecież powiedziałeś mi przed chwilą, że masz pustkę.
W kieszeni, rzekł Nordstrom, patrząc ze zdziwieniem na butelkę szampana. Daj spokój, odparłem ze śmiechem. Przyszedł mi do głowy olśniewający pomysł, znaczący więcej niż 100 butelek Veuve Clicquot. Wypij kieliszek, a ja tymczasem o nim pomyślę. Nordstrom mawiał zwykle, że posiadam dwa różne mózgi, pracujące w mej głowie na przemian. Dobrze rozwinięty mózg głupca i słabo ukształtowany mózg pewnego rodzaju geniusza. Popatrzył na mnie bezradnie, kiedy powiedziałem, że przyjdę nazajutrz do niego na Rue Pigalle między drugą a trzecią, aby w ciągu godziny wszystko mu wytłumaczyć. Zgodził się, mówiąc, że jest to najlepsza pora na rozmowę bez przeszkód. Ja też byłem pewny, że zastanę go samego. Opuściliśmy pod rękę Café de l'Régence. Nordstrom prawdopodobnie roztrząsał w tej chwili zagadnienie, które z moich mózgów spłodził ów świetny pomysł. Ja zaś wpadłem w doskonały humor i prawie już zapomniałem, że mnie gdzieś z rana usunięto z Salpêtrière. Nazajutrz, punktualnie o drugiej, wszedłem do bogato urządzonego gabinetu profesora Ginot de Mussy na Rue de Cirque. Był to sławny nadworny lekarz domu orleańskiego i stał na czele wszystkich wybitnych lekarzy paryskich. Dobrotliwie jak zwykle zapytał, co mógłby dla mnie uczynić. Odparłem, że przed tygodniem, kiedy widziałem go ostatnio, miałem zaszczyt zostać przedstawiony księciu de Amal. Jak zauważyłem, chodzi wsparty na ramieniu służącego i podpiera się ciężko na lasce. Pan profesor był łaskaw wyjaśnić mi wówczas, że książę cierpi na ischias i że kolana odmawiają mu posłuszeństwa. Ledwo może chodzić, a na próżno radzi się pierwszorzędnych chirurgów w Paryżu.
Właśnie w związku z tą sprawą pozwoliłem sobie dzisiaj przyjść do pana profesora, aby mu powiedzieć, że o ile się nie mylę, książę może być wyleczony za pomocą masaży. Ponieważ jeden z mych rodaków, autorytet w kwestii ischiasu i masażu, bawi obecnie w Paryżu. Proponuję, aby go zaproszono dla zbadania księcia. Jeannin de Mussy, który na równi z innymi francuskimi lekarzami owych czasów prawie nic nie wiedział o zasadach masażu, zgodził się natychmiast. Ponieważ książę miał nazajutrz wyjechać do swego zamku w Chantilly, umówiliśmy się, że zaproszę mego rodaka natychmiast do pałacu na Faubourg Saint-Germain. Po południu obydwaj zjawiliśmy się na miejscu, gdzie zastaliśmy profesora. Nordström dostał ode mnie wskazówkę, aby w miarę możności robił minę lekarza specjalisty, ale na litość boską, żeby nic nie gadał o ischiasie i masażu. Już podczas pierwszego badania przekonani byliśmy, że stan chorego rzeczywiście mógłby się poprawić pod wpływem masaży oraz pasywnych ćwiczeń. Książę wyjechał nazajutrz do swego zamku w towarzystwie Nordstroma. W 2 tygodnie później przeczytałem w Figaro, że sławny na całym świecie szwedzki specjalista dr Nordström został wezwany do Chantilly w celu leczenia księcia de Amal. Widziano już książęcą mość chodzącego po parku bez niczyjej pomocy, co dowodzi, że kuracja daje wyniki świetne. Doktor Nordström ma też pod opieką księcia de Montpensier, który z powodu podagry był od lat kaleką. Obecnie zaś wyzdrowienie jego robi szybkie postępy. Wkrótce nadeszła kolej na księżną Matildę. Po niej usłyszałem o Don Pedro, księciu Brazylii, a następnie o kilku rosyjskich arcyksięciach, o austriackiej następczyni tronu i o infantce hiszpańskiej Eulalii.
Nordstrom, który od powrotu z Chantilly był mi ślepo posłuszny, dostał aż do odwołania surowy zakaz przyjmowania innych pacjentów niż krwi książęcej. Wyjaśniłem mu, że zdrowa taktyka polega na najprostszych danych psychologicznych. Po 2 miesiącach przeprowadził się z powrotem do swego pięknego mieszkania na bulwar Haussmann. Do jego gabinetu cisnęli się pacjenci z całego świata, a przodowali im Amerykanie. Na jesieni ukazał się podręcznik o szwedzkim masażu doktora Gustawa Nordstroma, Paris Liber Chachet, który skleciliśmy z gorączkowym pośpiechem, posiłkując się źródłami z dalej z dzieł szwedzkiej. Jednocześnie ukazało się amerykańskie wydanie w New Yorku. Późną jesienią wezwano Nordstroma do Newport do wyleczenia starego Vanderbilta. Honorarium miał sobie wyznaczyć sam. Ku jego zdumieniu zabroniłem mu pojechać, a w miesiąc później starego multimilionera załadowano na statek i przewieziono do Europy, gdzie zaliczony został do grona pacjentów Nordstroma, jako żyjąca reklama, rozgłaszana olbrzymimi literami po całej Ameryce. Od rana do wieczora gniótł Nordstrom chorych swymi olbrzymimi łapami, które teraz coraz bardziej przybierały postać małych melonów. Wkrótce zmuszony był poświęcić nawet swe sobotnie wieczory w skandynawskim klubie, gdzie, ociekając potem, zwykł był galopować po salach, tańcząc ze wszystkimi paniami ze względu na swą wątrobę. Utrzymywał, że nic tak nie wzmaga jego dodatniego działania jak taniec i poty. Powodzenie Nordstroma tak mnie cieszyło, że ja na jakiś czas zapomniałem o własnej porażce.